Uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętej Barbary w Turku rozpoczęły się powiatowe obchody Święta Policji. Przewodniczył jej ordynariusz diecezji włocławskiej ksiądz biskup Krzysztof Wędkowski.
O to, aby praca była bezpieczna, aby mogli szczęśliwie wracać po spełnieniu swoich obowiązków i swojej służby do swoich rodzin.
Główna część uroczystości odbyła się przed Komendą Powiatową Policji przy ulicy Legionów Polskich.
To dla nas zawsze szczególny dzień, kiedy możemy w chwili spokoju pomyśleć o naszych osiągnięciach, a także o planach na przyszłość. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim funkcjonariuszom i pracownikom policji z Komendy Powiatowej Policji w Turku. To, że nasz powiat jest bezpieczny, to wasza zasługa. To wasza służba, wasze poświęcenie i ciężka praca przyczyniają się do tego, że nasz powiat jest miejscem spokojnym i bezpiecznym.
Wśród zaproszonych gości byli pierwszy zastępca komendanta głównego nadinspektor Dariusz Augustyniak, komendant wojewódzki policji nadinspektor Piotr Mąka, a także nadbrygadier Marek Kubiak, dyrektor Rządowego Centrum Bezpieczeństwa i nadbrygadier Arkadiusz Przybyła, zastępca komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej.
Nie przypominam sobie w ciągu dwudziestu czterech lat mojej pracy, żeby komendant główny policji odwiedził miasto Turek. I, i, i to też jest jakby podkreślenie rangi dzisiejszego święta i, i tego, co tak naprawdę też świętujemy, czyli oddania po modernizacji budynku komendy. Co warte podkreślenia, dzisiaj w Turku, na terenie powiatu tureckiego, ta historia na pewno nigdy nie miała miejsca, jest aż czterech generałów, dwóch generałów Państwowej Straży Pożarnej i dwóch generałów Policji, także no, sytuacja zupełnie bez precedensu, podkreślająca naprawdę wagę dzisiejszego, dzisiejszego święta.
W uroczystym apelu uczestniczyli także pierwsza wicewojewoda Wielkopolski Aneta Niestrawska, przedstawiciele władz samorządowych oraz instytucji publicznych. Głównym punktem uroczystości było oddanie do użytku zmodernizowanego budynku komendy. Koszt wszystkich prac wyniósł ponad dziesięć milionów złotych. Swój wkład finansowy w to ogromne przedsięwzięcie miał także powiat turecki.
Tym prezentem w dniu dzisiejszego Święta Policji jest nasza zmodernizowana komenda. Modernizacja trwała no bez mała trzy lata. Efekt końcowy myślę, że nie powiem za dużo, jak określę jednym słowem, że, że po prostu powala.
Polska policja się zmienia. Od roku dwa tysiące szesnastego w ponad trzysta siedemdziesiąt obiektów czy wybudowaliśmy od samego początku, czy zmodernizowaliśmy, czy wyremontowaliśmy. Jednym z takich obiektów jest oddawana dzisiaj Do użytku po generalnym remoncie komenda, obiekt Komendy Powiatowej Policji w Turku. Ja się bardzo cieszę z tego, że dzisiaj przy okazji naszego święta, święta Policji, mogliśmy oddać nowoczesny obiekt nie tylko policjantom, ale również i mieszkańcom powiatu tureckiego.
Zostało na ten cel przeznaczonych ponad dziesięć milionów złotych. Dołożył też starosta turecki, samorządowcy, także widzimy, szanowni państwo, że ta współpraca między rządem a samorządem znakomicie się tutaj w powiecie tureckim układa i dzięki temu powiatowa policja będzie pracować w bardzo dobrych warunkach. Rząd Prawa i Sprawiedliwości bardzo dba o formacje mundurowe, wspiera je środkami z budżetu państwa.
Oddanie tego przedsięwzięcia do użytku jest bezprecedensowe, bo przeszło dziesięć milionów złotych pozyskała miejscowa Komenda Policji w Turku dofinansowania państwowych pieniędzy na rozbudowę i na modernizację obecnego budynku. No, moim skromnym zdaniem jest to najpiękniejsza komenda powiatowa policji w Wielkopolsce, a może nawet w Polsce.
W czasie apelu wręczono także odznaczenia policyjne i wyróżnienia. Awanse na wyższe stopnie służbowe otrzymało trzydziestu pięciu policjantów. Przyznano również brązową odznakę Zasłużony Policjant oraz medale Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów Województwa Wielkopolskiego.
Powiat turecki jest powiatem bardzo bezpiecznym. Pracę policjantów oceniam bardzo wysoko, z dużym zaangażowaniem na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu tureckiego i to od wielu, wielu lat się nie zmienia i jestem przekonany, że kolejne lata również będą takie same.
Nie zabrakło także życzeń i gratulacji skierowanych do wszystkich policjantów.
Przede wszystkim zdrowia, bo, bo ono jest najważniejsze i bezpiecznych powrotów z wszelkich interwencji do miejsca zamieszkania po zakończonej służbie.
Ja bardzo wysoko oceniam poziom pracy tejże jednostki. Jednostki, z której można być dumnym i mieć satysfakcję. To jest komenda otwarta na współpracę i której zawsze zależy na bezpieczeństwu wszystkich mieszkańców powiatu tureckiego. Z tego się bardzo cieszę i chciałbym Wam wszystkim życzyć wszystkiego najlepszego. Chciałbym Wam wszystkim podziękować za trud i wysiłek, jaki codziennie wkładacie w swoją służbę na rzecz bezpieczeństwa i porządku publicznego. Ale życzę Wam przede wszystkim, aby Wasza służba była skuteczną służbą, bezpieczną służbą i to chyba najbardziej tu wszystkim nam zależy.
Uroczysta zbiórka zakończyła się defiladą Kompanii Honorowej Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu.
Poczet sztandarowy Komendy Powiatowej Policji w Turku. Policjanci, którzy tworzą kompanię honorową, są wizytówką wielkopolskiej policji. To policjanci trzeciej kompanii Oddziału Prewencji Policji w Poznaniu.
Po zakończeniu zbiórki chętni mogli zwiedzić wyremontowany budynek komendy.